Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, my jesteśmy na Kontidromie, gdzie jesteśmy w trakcie wielkiego testu opon całorocznych. W oczekiwaniu na pełne wyniki, bo test będzie składał się z części oczywiście letniej, ale też zimowej, chcemy dla Was pokazać pewną część subiektywną. Czyli wsiadam do samochodu, w którym nie wiem, jakie są założone opony i będziemy rozmawiać o odczuciach. Zapraszam Was do obejrzenia blind testu. Pierwsze hamowanie. Czuć mniejszą przyczepność, natomiast precyzja w pierwszych zakrętach bardzo dobra, porównywalna z oponą letnią. Nabieramy prędkości, szybsza partia, stabilnie, mocniejsze dohamowanie i już tutaj czuć rzeczywiście te hamowanie jest słabsze niż w innych oponach. Zdecydowanie podsterowna, natomiast jest to łatwe do wyczucia. Co jest interesujące, to przyczepność kątowa jest podobna do tej na wprost, więc jest to opona dosyć przewidywalna, pomimo że nie super przyczepna. Zdecydowanie daje bardziej odczucie jechania na oponie letniej niż na zimowej. Przy większej prędkości, jeżeli zmusimy auto, na przykład w tym zakręcie, ma tendencję do nadsterowności, co w przeciwieństwie do innych opon, na których już jeździłem, jest różne. Drugie okrążenie, nie czuć utraty przyczepności, opona jest stabilna, mieszanka jest stabilna. Zdecydowanie czuć i słychać, że ABS ma w tym przypadku większą robotę do wykonania. Oczywiście jeździmy z wyłączoną kontrolą trakcji. Dosyć cicha, nawet przy utracie przyczepności. Taka, powiedziałbym, dosyć komfortowa ścianka boczna. Czuć sporą deflację opony. Ja bym tego nie uznawał za wadę. I tyle. Już przy starcie mam wrażenie, że czuć, że jest to lekka opona. Auto chętniej nabiera prędkości. W pierwszym zakręcie słyszę pracę opony, ale auto w żaden sposób nie jest wytracane z toru jazdy. Pierwsze dohamowanie. Dobrze, nie słyszę pracy ABS-u. Rozpędzamy się, sprawdzimy, jak jest akustycznie przy wyższych prędkościach. 130 mamy, 140, 150. Jest bardzo cicho, słyszę tylko ruch powietrza. Oj, myślę, że będzie charakterystyka bardziej nadsterowna. Jest dobrze.
Balans delikatnie nadsterowny. Zobaczymy w zaciskającym się zakręcie. Ścianka boczna jest dosyć miękka, ale przyczepność boczna generowana duża. Opona chętnie inicjuje zakręt, zmianę kierunku. Wjeżdżamy na drugie okrążenie, teraz będzie szybka szykana. Charakterystyka się nie zmienia, na pewno nie jest to opona podsterowna. Zobaczymy teraz, jak temperatura wpływa na głośność. Dalej jest spory komfort akustyczny. Bardzo pewnie przy zmianie kierunku jazdy, natomiast tutaj już czuję większe obciążenie ścianki bocznej. Najprawdopodobniej, gdyby ścianka była sztywniejsza, być może wyższy indeks nośności, to można byłoby pozwolić sobie na więcej, bo jeżeli chodzi o samą przyczepność, jest dobrze, tylko właśnie jest utrata precyzji. Słychać pracę opony, natomiast jeżeli chodzi o zmianę kierunku jazdy i przyczepność, jest bardzo dobrze. Zdecydowanie jest to opona, która dobrze radzi sobie na suchym. Kormoran All Season, czyli doskonały przykład pokazujący, jak różny charakter mogą mieć opony. Kormoran All Season, jeżeli chodzi o mokrą nawierzchnię, to tutaj szału na hamowaniu na wprost nie było. Natomiast była to opona, która była cały czas bardzo przewidywalna. Jeżeli chodzi o suchą nawierzchnię, to było po prostu dobrze. Myślę, że jakbyśmy mieli twardszą ściankę boczną, to można byłoby naprawdę kręcić bardzo dobre czasy. Dzięki temu, że opona jest zamknięta, to akustycznie również było bardzo komfortowo. Moim zdaniem była to jedna z cichszych opon w naszym zestawieniu. Ale myślę, że największym atutem jest fakt, jak ta opona wygląda po całych testach. Ta konstrukcja taka bardziej zamknięta, mniej nacięć, to spowodowało, że ta opona najmniej się zmęczyła, jeżeli chodzi o tą nawierzchnię suchą. Ale pamiętajcie, że to jest tylko część testu, ta część subiektywna. Cały obiektywny test, łącznie z częścią zimową, pojawi się na kanale w okolicach marca. I oczywiście nie zapominajcie również o kuponach do sklepu Inter Cars. Jak kupić opony taniej znajdziecie w opisie oraz w pierwszym poście. No i dajcie znać w komentarzu, którą oponę najchętniej zobaczylibyście za tydzień.